Niesamowicie irytujący w tym samochodzie jest fotel.
Kołyszący się fotel kierowcy.
Dość szybko zaczął nas irytować. Podobnie fotele. Szybko się poluzowały. Tutaj pojawił się taki luz na prowadnicach, przez co cały ten fotel zaczął się lekko bujać, co było szczególnie wyczuwalne podczas wsiadania, ale też podczas gwałtowniejszego hamowania. Po prostu wtedy leci się z całym fotelem tak delikatnie do przodu.
Bujający się fotel kierowcy. To jest irytujące. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jak to chodzi wszystko. O, teraz to widać. Ten fotel się kołysze do przodu i do tyłu. O, nie wiem, czy to jest coś, co się robi na stałe, czy to można jakąś śrubkę dokręcić i ten fotel przestaje się telepać. Jeżeli ktoś wie, to w komentarzach może dać znać, ale to jest... No to jest z dup, nie oszukujmy się, to nie powinno tak wyglądać nawet w samochodzie za takie pieniądze.
Zobaczcie, jak te prowadnice bez zdemontowane, jakie one mają luzy. To prawdopodobnie wymiana tych prowadnic nie rozwiąże w 100% problemu, bo wydaje mi się, że jeszcze są luzy tutaj na tych sworzniach, na tych nitach. Ale stopniowo będziemy tutaj analizować, jak to jest zrobione i po prowadnicy jak wymienimy, to zobaczymy, ile się poprawiła sytuacja. Żeby dopasować tutaj do Dacii rozstawienie, trzeba będzie wywiercić tutaj otwory. Tu jeden przewiercimy. Tutaj na tej fasolce, o, tutaj widać, tą fasolkę musimy powiększyć gdzieś o tyle. No i pałąk musimy wygiąć, rozgiąć, ale to się da. Słuchajcie, niewiele brakuje tutaj w rozstawie otworów do tej oryginalnej. To jest oryginalna, a to jest ten zamiennik. Tutaj widzimy takie wybrzuszenie, to nie jest otwór, natomiast idealnie pokrywa się z otworem montażowym. Wystarczy go tylko rozwiercić. No i tu powiększyć, a może nawet nie będzie trzeba, fasolkę w tą stronę.
Nie ma możliwości, tak jak w oryginale tutaj przełożyć trzpień mocujący pasy, więc wykonuję tutaj otwór i otwór gwintujemy. Blacha jest na tyle bezpieczna, ponieważ grubość blachy wynosi 2,5 mm. 2,5 mm w tym, a oryginalnie 1,8, 1,8, więc jest grubsza. Jedyną rzecz, którą będę musiał zrobić, to tutaj tą trzecią śrubę mocującą prawą część fotela, do której jest przymocowane mocowanie pasa. Mocowanie pasa jest mocowane na tych wszystkich trzech śrubach. Tak naprawdę ono się porządnie trzyma na tych dwóch, a to jest tak jakby dodatkowa śruba. Próbowałem go przegwintować, ten materiał tutaj. Tu jest w miarę dużo tego mięsa, nazwijmy to, żeby gwint się trzymał, ale tam jest taki jakby element prowadzący, który przesuwa się wraz z przesuwaniem mechanizmu i przegwintowanie i wkręcenie śruby spowodowałoby jego tam zablokowanie, więc idea jest taka, że wkręciłem śrubę tylko na grubość tej blachy, no i to zostanie obspawane tigiem, także będzie w miarę to trzymało i nie będzie też zawierało mi miejsca, ponieważ na tej płaszczyźnie jest osadzony fotel, ale to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, tak to wygląda po pospawaniu. Dokładnie, idealnie tak jak chciałem. Tigiem obspawane. Nie wystaje nic poza średnicę. Śruba lekko wkręcona, nie lekko, tylko wkręcona na grubość, objechana tigiem, jest ok. O to mi właśnie chodziło. Także tutaj dla kogoś, kto spawa w tigu, to tam jest żaden problem. Dobra, wykręcamy fotel, przymocujemy prowadnicę do fotela. Zajmiemy się mocowaniem rączki, tej regulacji pozycji fotela i montujemy do auta. Tak wygląda po pomalowaniu, to prawie, prawie jak oryginał. Słuchajcie, w ramach rekreacji zrobiłem jeszcze takie podkładki 4. Średnica otworu 8,5, szerokość 19, długość 40. Po co? Ano po to, że tutaj musiałem lekko rozfrezować ten otwór, rozwiercić i troszeczkę tutaj jest mało tego mięsa, chociaż w oryginale jest podobnie, ale dla świętego spokoju wstawimy sobie taką podkładkę ze stali nierdzewnej. Wygląda to całkiem estetycznie. 4. Skręcimy czarną śrubą i będę miał pewność, że powierzchnia, którą przykręcamy, powierzchnia, którą śruba przykręca do karoserii, jest znacznie większa niż tylko tutaj ten element wynikający z fasolki. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało już po przykręceniu w samochodzie. A tutaj widzimy cenę tych prowadnic. Szczegóły w opisie lub w linku poniżej filmiku. Jakby ktoś miał pytania i podobną fazę na taki projekcik, to śmiało można pisać. Mogę coś podpowiedzieć, jak ja do tego tematu podszedłem. Słuchajcie, to jest właśnie to mocowanie pasa, które jest przykręcone na dwie śruby, na trzy śruby. Raz, dwa, trzy, ale tak naprawdę podparcie siedzeniem i tak jest na dwóch śrubach. No i to jest ta trzecia dodatkowa, którą tutaj dospawaliśmy. Oryginał wygląda tak. Raz, dwa, trzy. I tak to wygląda. Z tej strony dajemy oryginalną nakrętkę, a tutaj od środka dałem dużą podkładkę oraz podkładkę sprężynową, żeby nie odkręcało się, żeby śruba się nie odkręcała wraz z nakrętką. Słuchajcie, bez problemu można dopasować ten pałąk, który jest oryginalnie tutaj z tym wyciągnięciem do tych prowadnic. Wystarczyłoby tylko wywiercić otwory, tak jak jest to w oryginale. Tak jak jest to w oryginale, ponieważ ten pałąk jest troszkę inaczej zbudowany w ten oto sposób. Ale powiem Wam szczerze, że zostawię na razie ten, który był w zestawie, bo potestuję, zobaczę, jak to jest, jak tego nie będę niszczył, przynajmniej zostanie to w komplecie do prowadnic oryginalnych. Jak gdyby coś tam, nie?
Ale zobaczymy. Pojeżdżę, potestuję. Jeżeli mi się znudzi ten pałąk, to zamontujemy ten oryginalny. Na razie chyba zostawię ten. Opcja bez przyspawywania tej śruby dodatkowej, tylko przygotowanie prowadnicy na zasadzie przefrezowania, przewiercenia otworów na odpowiedni rozstaw. No to możemy zrobić tak, że tutaj wpuszczamy śrubę imbusową z płaskim, takim stożkowym łbem. Skręcamy element mocujący do pas do szyny siedzenia, a siedzenie i tak jest przymocowane tutaj na dwóch śrubach, także to spokojnie powinno trzymać bez problemu, ponieważ szyna nawet w oryginale i tak jest przymocowana do samochodu w dwóch punktach. Więc ten trzeci punkt jest dodatkowym mocowaniem tylko i wyłącznie pasa do szyny, tej szyny siedzenia. To jest ta właśnie druga opcja. Tutaj imbusikiem skręcamy sobie podkładka, skręcamy i nie powinno być problemu, bo tutaj mamy lekkie takie wybrzuszenie na powierzchni z jednej i z drugiej strony, więc tutaj ten łepek w ogóle nie będzie nam przeszkadzał i odstawał. Tak wygląda po zamontowaniu. Mamy lekki dystans, tutaj powierzchnie są przykręcone, ściśnięte jest porządnie, więc zakręcimy nakrętkę i powinno być git. Zmontowane prowadnice już na fotelu i